Kochani, witajcie serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka i dzisiaj mam dla Was zdobienie, które jest powiązane z wiosennymi trendami, więc jeżeli macie ochotę na coś nowego na paznokciach, coś co będzie modne tej wiosny, no to zapraszam Was serdecznie. Bez wątpienia każdy z Was zauważył już, że wzory zwierzęce są niesamowicie popularne, bardzo modne w ostatnim czasie, zarówno w ubraniach, jak i dodatkach, różnego rodzaju akcesoriach. Ja sama nie do końca dobrze czuję się w tym trendzie, to nie są moje klimaty. Natomiast gdzieś tam te wzory panterki, wężowej skórki przeplatam właśnie w mniejszych elementach, w dodatkach. Czasami one naprawdę wyglądają fajnie, tylko ja muszę mieć konkretny materiał, konkretny wzór, konkretną kolorystykę, żeby mi się to spodobało. Dlatego bardzo mało takich elementów się pojawia. Natomiast tej wiosny one znowu powrócą. Znów będzie jeszcze więcej wzorów zwierzęcych. Mało tego, rozszerzają się one nie tylko na ubrania i dodatki, ale również na paznokcie. I to uważam już za bardzo świetny pomysł, bo jeżeli nie czujecie się dobrze w panterce czy wężowej skórce, to gdzieś tam akcent na jednym czy dwóch paznokciach myślę, że w zupełności wystarczy, żeby trochę podkręcić całość. No ale dobra, już wiecie, że to nie są do końca moje klimaty i na paznokciach również taka klasyczna wężowa skórka czy klasyczny taki panterkowy wzór, no nie do końca mnie przekonują. Pokazywałam Wam już moją interpretację panterki, taka bardziej nietypowa, może mniej przypominająca panterę, nie taki wzór jak na prawdziwej panterze, ale coś podobnego, zbliżonego, trochę podkręconego. I jeżeli chcecie, to do tego filmiku możecie sobie wrócić, a dzisiaj będzie ten drugi najpopularniejszy wzór, czyli wężowa skórka. Oczywiście nie w wersji klasycznej. I będę tutaj potrzebować małej pomocy, bo namalowanie wężowej skórki byłoby dosyć trudne, nie do końca wyszłoby to tak, jak ja to sobie wyobrażałam. Natomiast wzór, który dzisiaj wykonam dla Was w tej nietypowej odsłonie, wyszedł idealnie tak, jak miałam go w myślach. Powstał pomysł dosyć przypadkowo, ale wyszło z tego bardzo fajne zdobienie. Dlaczego ja mówię, że ta odsłona będzie taka bardzo inna? Bo słuchajcie, malujemy dzisiaj wężową skórkę, a będzie różowo.
Wybrałam sobie kolorek bazowy. Jest to piękny odcień Kinetics numer 418 Mirror Like Red i jest to kolor z kolekcji Sparkling. Pokazywałam Wam całą kolekcję w nowościach kilka filmików wcześniej. I ten kolor jest najmniej błyszczącym, najmniej brokatowym z całej tej kolekcji, ale jest równie piękny. Jest to taki róż, dosyć intensywny, fuksjowy, który aplikujemy w dwóch warstwach na wszystkie paznokcie. Słuchajcie, on ma tylko taką delikatną, perłową poświatę, więc jeżeli nie lubicie takiego intensywnego brokatu, to myślę, że taki połysk powinien Wam się spodobać. Aplikujemy jedną warstwę na wszystkie paznokcie. W tym momencie kolor wygląda na taki dosyć różowiasty, ale poczekajcie jeszcze chwilę. Po utwardzeniu pierwszej warstwy odsuwam sobie skórki, żeby mieć jak największą powierzchnię do pomalowania i aplikuję drugą warstwę. W tym momencie kolor nabiera już takiej głębi, ten połysk się wydobywa i kolor wygląda naprawdę fenomenalnie. Oczywiście drugą warstwę również utwardzamy. I teraz na wszystkie paznokcie aplikujemy klej do folii transferowej. Pytacie mnie o ten klej, ja swój dostałam kiedyś, nie mam pojęcia jakiej z firmy, on nie jest w żaden sposób opisany. Kładę go na wszystkie paznokcie i on teraz sobie wysycha, musi się stać przezroczysty. A w międzyczasie pokażę Wam folię, którą będziemy odbijać. Jest to folia właśnie z takim wężowym wzorem. Ona jest półtransparentna. Ma w sobie różowy kolor, taki sam praktycznie jak ten, który mam na paznokciach, dlatego ona tak ładnie będzie się komponować. I mamy wzór takiej wężowej skórki. Jeżeli klej wyschnie, nieregularnie odciskam sobie ten wzór na całej powierzchni paznokcia. Możecie się starać, żeby to było równo położone, ale ja odciskałam sobie tą folię w dowolnych elementach. Chciałam, żeby pojawiały się te elementy, te większe, te mniejsze, żeby była taka różnorodność. Przez to, że folia ta jest półtransparentna z tym różowym kolorem i bazę mamy różową, to jeżeli w którym miejscu nic Wam się nie odciśnie, nic się nie stanie, ponieważ tego w ogóle nie będzie widać. No i pewnie teraz się zastanawiacie, Boże, co z tego wyszło, przecież tu tak właściwie nic nie widać. No teraz jeszcze nie widać, poczekajcie jeszcze chwilę. Gdy mamy już odciśniętą folię na wszystkich paznokciach, ja czasami jeszcze sobie ją dociskam, żeby idealnie przylegała. Oczywiście robimy to bardzo delikatnie. Ja zrobiłam na wszystkich paznokciach, bo ten efekt bardzo mi się podoba, ale możecie to zrobić nawet tylko na jednym paznokciu. I w tym momencie aplikujemy top matowy. Mój ulubiony to ten z Provocateur, który używam już od bardzo dawna, bo on dobiega końca. Nagrywałam nawet o nim filmik, ale naprawdę daje taki totalnie matowy efekt. Wkładamy do lampy i po wyjęciu mamy ten efekt. Mat wydobył ten wzór, teraz jest on bardzo ładnie widoczny.
Jest delikatny, przygaszony, nie rzuca się mocno w oczy. Ten wzór wężowej skórki pasuje wręcz idealnie do tej kolorystyki i powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona i bardzo podoba mi się ten efekt wężowej skórki. Ja nie jestem fanką wzorów zwierzęcych, jak wspominałam, więc skoro ja jestem tak zadowolona z tego zdobienia, to myślę, że przypadnie ono do gustu nie jednej z Was. Teraz oczywiście oliwka na skórki, bo moje skórki są po zimie nieco wykończone, przesuszone, pewnie też to zauważyłyście, ale oliwka za chwilę wszystko naprawi. Wycieramy nadmiar, bo ten mat przez oliwkę na chwilę stanie się bardziej błyszczący, natomiast przecieramy to cleanerem, wacikiem i już wszystko jest w porządku. A więc widzicie teraz mój pomysł na efekt wężowej skórki, na zwierzęcy motyw, zwierzęcy akcent w naszej stylizacji właśnie na paznokciach. Dajcie mi znać, jak podoba Wam się ta stylizacja. Czy podoba Wam się w takiej nietypowej kolorystyce, w macie, czy może zrobiłybyście taką bardziej klasyczną wersję, a może w ogóle motywy zwierzęce Was nie przekonują w żadnej formie nigdzie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że dzisiejsza stylizacja Was przekona, że Wam się spodoba. Po raz kolejny spróbowałam przekonać Was do folii transferowych. Nagrywałam też o nich cały duży filmik, więc jeżeli jeszcze nie do końca wiecie co, z czym i jak, to tam sobie zaglądajcie. Natomiast folie transferowe są niedoceniane i ja staram się to odczarować. Pokazałam Wam również ten piękny, różowy kolorek z Kinetics. Bardzo długo zastanawiałam się, który kolor z Kinetics przetestować jako pierwszy, ale ten naprawdę bardzo fajnie wpasował się w to zdobienie. Na dzisiaj to już jest wszystko. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Bardzo mi będzie miło, jeżeli dodacie jakiś fajny komentarz, co sądzicie o stylizacji, o kolorze, o zdobieniu, o motywach zwierzęcych. A my widzimy się już w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!